No mamy ósma czterdzieści. Dzwoniłem już do pana Ryśka. Pan Rysiek jedzie. Stoliki przygotowane. Kotki złapane. Także Niunia i Misia jadą na te szczepienie odpornościowe. Przy czym mam wątpliwości, czy pan doktor zaszczepi Misię, bo ona jest zakatarzona, to najwyżej dostanie antybiotyk na te przeziębienie. A Niunia na pewno, bo jest zdrowa. No i jedzie też Baribal. Baribal zostanie, narkozę dostanie, wieczorem zostanie przywieziony dopiero. Także kicie złapane. W torbach już są. O, tu jest Baribalek. Baribal jest na czczo. Siedział całą noc od wczoraj wieczorem w tej kratce. No a tutaj są nasze dwa czarne węgiełki, czyli Niunia i Misia. Oj, nie mogę, bo mi wychodzą. Bo mi wychodzą. No. Także niosę je teraz tam na te stoliki, z których pan... No czekaj, cienki bolek, nie podchodź mi pod nogi. One czekają na jedzenie jeszcze. Jeść im nie dałem. Bo muszę wyekspediować najpierw kotki. O, zobaczcie, tu już karma się skończyła. Tu się kończy. Szramek je. No, tu nasze ślebelko. Biały styropian, ona biała. Prawie nie widać. No, mamy ile temperaturę? dziesięć i dziewięć, sześćdziesiąt. Czyli mamy ładną, cieplutko kotkom. I idziemy. Kiciulki. O.
Niunia nie chciała dać mi się złapać. Uciekała, ale zacząłem jej tym sznurkiem na patyku, na tej wędce tam ruszać. No i naiwna dała się złapać. Przyszła. Także mamy dwa i osiem stopnia, kochani. Nie pada. Wilgotno. Co mamuśka, kiciulka? Co? No. Basiorka czeka ważna operacja. Co szlameczek? No, dzwoniła wczoraj pani Danusia z Krakowa, która była opiekunem wirtualnym Mili. No i Mila już nie żyje. No i zaproponowałem, żeby innego kotka wzięła jako opiekun wirtualny. I wyszło nam, że, że Niunia nie ma opiekuna wirtualnego. Zaproponowałem i zgodziła się. No chyba, że ma, to mi wyprostujecie, kochani. Ajajaj. O! Pan Rysiek już jedzie. Zobaczcie. Już jedzie. Pan Rysiek jest niezawodny. Ledwie dzwoniłem. Ledwie zdążyłem. Ależ pan jest szybki, panie Ryśku, jak, prze...
Bo ja na chodzie byłem.
jak przedwojenna kolej.
Proszę?
Jest pan szybki jak przedwojenna kolej.
A przedwojenna kolej była taka szybka? To ja to nie pamiętam.
Punktualna. Punktualna, panie Ryśku. Ledwie zadzwoniłem, zdążyłem przynieść torby, a pan już jest.
No, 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 bo ja stałem akurat tego na postoju tam.
No.
Patrzę, telefon był, a ja chyba w kieszeni, jak miałem, pan dzwonił do mnie.
Tak, tak. No ale pan zaraz oddzwonił.
Tak, bo ja nacisnąłem chyba nie, nie tego.
No.
Nie ten przycisk, kurde. No co, kochani.
Siwa torba wraca, czarna zostaje.
Aha, dobrze.
Ten czarny będzie miał leczone zęby, protezę będzie miał złote zęby, koronkę.
Jak pan mi powiedział, ja teraz Romańczukiewicza się spytam, może ja tam się załapię.
<laughs> Na koronkę.
Na koronę, na protezę jakie.
No.
Yy, tam zostaje sam, a, a ten, o, o, tu jeden, a, W siwej dwa są?
A, ktoś tu dzwoni. Tak, dwa.
I ta wrata dwa. dwa.
Tak. Kto tu dzwoni? Melduje się.
Nie, ja mówię, to się sprawdza. Jaki pan, taki kram. Mówię odnośnie tego kota y, piątka. On taki sam, on taki sam prostak jak ten, no,
No. <laughs>
Zrobione dzisiaj?
Halo? Tak? No. No, no, no. Nie, ty w poniedziałek dostaniesz nie prędzej. Jeżeli w poniedziałek w ogóle. Jeżeli w ogóle. Nie, w niedzielę nie jeżdżą kurierzy. <laughs> No, no, no. <laughs> No. No, koty pojechały do weterynarza. Pojechała Niunia na zaszczepienie na te odpornościowe. Pierwszą serię. No, ona jest zdrowa. Zyzio już przeszedł. Zysio będzie miał osiemnastego stycznia drugą serię z Mają. Nie, no i pojechała Misia, ale ona zakatarzona, to przypuszczam, że dostanie na ten, tego, na przeziębienie. No. No. A.
kota robi.
No, na razie. No Miciurin dzwonił. A ja zadzwonię do pana weterynarza. Powiem mu odnośnie misi. No to na razie koniec tej części, kochani. Do następnego odcinka.